Dzisiejsza aklamacja, czyli to zdanie towarzyszące śpiewowi Alleluja, jakoś tak przedziwnie rozbraja tego celnika Mateusza, o którym słyszeliśmy w Ewangelii. Celnik to jeden z najbogatszych obywateli tamtejszego świata, jeżeli przynajmniej chodzi o Żydów. Byli to ludzie bo- znacznie bogatsi niż wszyscy inni. Celnik to także człowiek, który mógł się cieszyć wieloma przywilejami, wolnościami wynikającymi z tego, że, że współpracował z państwem, które wtedy okupowało Izraela, czyli z Cesarstwem Rzymskim. A jednocześnie słowa tej aklamacji, zaczerpnięte z Ewangelii Łukasza, mówią: Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę i więźniom głosił wolność. Niezwykłe słowa, które towarzyszą zachowaniu Jezusa, które mają być kluczem do zrozumienia, co się dzieje w Ewangelii, o czym Chrystus mówi. Pozory, pozory, które towarzyszą życiu celnika Mateusza. To, że jest bogaty, to, że jest wolny. Pozory, które Jezus przychodzi, aby jak balonik przekuć, aby tych pozorów, które gdzieś narastają na różnych lękach, zranieniach, słabościach, aby tych pozorów właśnie dotknąć. To przychodzi Jezus, z tym przychodzi Jezus do Mateusza, aby dotknąć pozorów. Pozory, które maskują, że coś jest nie tak. Na zewnątrz jest w porządku, na zewnątrz jest tak, jak być powinno, na zewnątrz jesteśmy wzorowymi uczniami piątkowymi, a w środku coś jest nie tak. Niby jestem dobrym studentem, dobrym mężem, dobrą żoną, dobrym przyjacielem, dobrym wierzącym, dobrym katolikiem, a coś jest nie tak. Coś jest nie tak, coś, coś w moim sercu nie nadąża. Na zewnątrz jest okej, ale w środku coś mnie gryzie. I najtrudniejsze jest chyba próba utrzymania pozorów. Gdy jesteśmy z kimś w relacji i coś w tej relacji się zaczyna psuć, ale my ciągle chcemy udawać, pozorować, że wszystko jest w porządku, że nic się nie dzieje, że twoje słowo mnie nie zraniło, twoje zachowanie mnie nie denerwuje.
Ciągle pozór, że wszystko jest wspaniale, wszystko jest cudownie, wszystko jest takie piękne. Utrzymanie takiego pozoru bardzo dużo kosztuje. Także gdy mówimy to w rzeczywistości naszego kultu, naszej modlitwy, naszej wiary, naszej relacji z Bogiem. Gdy próbujemy utrzymać, że wszystko tu jest w porządku, że ja świetnie sobie radzę, że ja niczego nie potrzebuję i na zewnątrz wszystko może być w porządku. No w niedzielę chodzę do kościoła, modlę się pacierzem rano i wieczorem. Na rekolekcje nakazane chodzę, nawet może i nie na te nakazane. I od czasu do czasu i zmówię różaniec i koronkę do Bożego Miłosierdzia, czasem pójdę na mszę w tygodniu. No niby wszystko jest w porządku, a wewnątrz coś nie nadąża. W sercu coś jest nie tak. Pięknie dzisiaj prorok Ozeasz nam mówi o postawie, która często nam towarzyszy. Postawie, w której e, kochamy Boga, ale jak to sam Pan Bóg mówi przez proroka Ozeasza, że nasza miłość podobna jest jak do rosy o poranku, która niby jest, ale za chwilę znika. Że na zewnątrz często wydaje się, że jest w porządku, a, a Pan Bóg mówi, ale mi nie o to, co na zewnątrz chodzi, tylko mi o Twoje serce chodzi, o Twoje wnętrze, o Twoją miłość. Dlatego Pan Bóg mówi, że ja miłości pragnę bardziej niż krwawej ofiary, poznania Boga, przylgnięcia do Boga bardziej niż całopalenia. To nie o to, co na zewnątrz chodzi. Bardzo trudno jest nam dać to, co jest w naszym sercu. Czasami ofiary, które składamy, nie wiem, na tacę, o jałmużna, którą robimy, owszem, też nas kosztuje, ale czasami nawet ją jest łatwiej dać, niż dać coś wewnątrz, niż w jakimś wymiarze życia się nawrócić. I próbujemy utrzymać pozór, że z nami jest wszystko okej, że no wszystko, co, co trzeba, według tabelek robimy dobrze, a jednocześnie gdzieś to serce do końca nie jest zaangażowane. Gdzieś to moje życie do końca nie jest zawierzone. Gdzieś grzęznę, nie idę, jestem jakiś taki e, przyćmiony. Niejednokrotnie smutek może nas o tym informować, że coś jest nie tak, że pozornie jest dobrze, ale gdy wracam, gdy mogę odwiesić tą maskę na haczyku, gdy mogę trochę pobyć sobą, okazuje się, że, że może gdzieś zakradać się smutek w moje życie. Jezus, który wychodząc z Kafarnaum ujrzał Mateusza. Jedno z tłumaczeń nazwy Kafarnaum to jest wioska zasmucenia.
Jezus, który wychodzi z wioski zasmucenia i niejako na odchodne jeszcze patrzy na Mateusza, który niby wszystko ma, który jest bogaty, który pozornie jest wolny, a który siedzi w tej komorze celnej, prawdopodobnie smutny. Jezus patrzy na tego człowieka i mówi: pójdź za mną. I on wstaje i idzie. Mateusz, który jest dotknięty spojrzeniem Chrystusa, który jest dotknięty Jego słowem, który być może też już jest zmęczony także marazmem swojego życia, tym trzymaniem się pozorów, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. I on, który jak z letargu wyrwany jest słowem Jezusa, wstaje i idzie. Idzie za Chrystusem, idzie w nieznane. Ale idzie, bo zostawia to, co go tak naprawdę najbardziej zniewala, co najbardziej wysysa z niego życie i przynosi mu biedę w tym życiu. Jezus każdego z nas chce wydobyć z takiego stanu. Chce zaprosić do życia, które będzie pełniejsze. Jezus zawsze chce dotknąć naszego serca. Niejednokrotnie chcemy Pana Jezusa jakoś zmamić właśnie pozorami, tym, że wszystko jest w porządku, że ja tu tyle dla Ciebie robię. A Jezus zawsze chce dotknąć tego, co jest najgłębiej w nas. Jezus nas powołuje, ale zawsze wołając nas po tym imieniu, które zapisał w naszym sercu. Jezus zawsze powołuje nas, ale odwołując się do tej tożsamości, która jest najgłębiej w nas, nie do tego, co jest wyrzeźbiony przez nas pozorem, ale do tego, co On w to serce zasadził, co On w, to, w tym sercu umieścił. Jezus powołuje nas i to, co najczęściej stoi na przeszkodzie, żeby pójść za Nim, to jest zgoda na własną słabość, na własną niemoc. Każdy, kto kiedykolwiek zetknął się ze środowiskiem osób uzależnionych od czegokolwiek, czy to jest alkohol, hazard, narkotyki, e, seksoholizm, alkohol, e, zakupoholizm, cokolwiek to może być. Ktokolwiek się zetknął z tym środowiskiem, wie, że wszyscy ci ludzie muszą dotknąć jednego ważnego miejsca w swoim życiu. Momentu, w którym dochodzą do wniosku, że są chorzy, że sobie nie radzą, że to życie im się wymknęło. Dopiero wtedy jest możliwe wejście na drogę sanacji, na drogę uzdrowienia. Dopiero wtedy można ich leczyć, dopóki nie, nie przyjmą z pokorą w sercu tego, że, że jestem słaby, że jestem zniewolony. Tak długo żadna terapia nie jest w stanie im pomóc.
I ci, którzy z zewnątrz patrzą, niejednokrotnie tracą cierpliwość, patrzą, jak oni pozorują życie, że wszystko jest w porządku, aż do momentu, gdzie coś w człowieku pęknie, coś się osunie w sercu. I człowiek wtedy uznaje, że jest słaby, że ma nałóg, że jest chory, że potrzebuje pomocy Boga i, i ludzi. Bardzo ważny moment, ten trud, ta walka z czymś, co się nazywa nie mniej, nie więcej, tylko pychą, że ja wszystko mogę, ja sobie poradzę, ja, ja, ja. A Chrystus chce nas z tego wydobyć i mówi: pójdź za mną, pójdź za mną. I każdy, kto pozytywnie odpowiada na to wezwanie, zaczyna doświadczać tego, że jego życie się porusza, że coś się zaczyna dziać, że może żyć dla kogoś więcej niż tylko dla siebie, że jest wydobywany z czegoś, co najbardziej go zasmuca, z czegoś, co wysysa z niego życie, chociaż pozornie wydaje się, że to jest pragnienie jego życia. Będąc jeszcze w, w liceum, byłem święcie przekonany do klasy maturalnej włącznie, że będę muzykiem. I że muzyka to jest coś, co mnie spełnia, co nadaje sens mojemu życiu, radość i w, w znajomości, wszystko. Dopiero w seminarium Pan dał mi poznać, że to wszystko był pozór, że to było coś, co najbardziej mnie unieszczęśliwiało, wysysało ze mnie życie, radość, co napawało mnie nieustannie lękiem i smutkiem. Chrystus spojrzał i powiedział: pójdź za mną. Nie żałuję. Każdy z nas może być powołany do czegoś innego, ale każdemu z nas Pan daje jakąś misję w życiu i mówi: pójdź za mną. Życie z Jezusem daje rozwój, daje radość, daje pełnię, daje tę możliwość, że ja coś mogę dać. Mogę się stać nie tylko kimś dla siebie, ale przede wszystkim mogę stać się kimś dla kogoś. Bo można przeżyć całe życie nie wiedząc po co, ale nie można przeżyć życia nie wiedząc dla kogo. Pójdź za mną. Chrystus powołuje, ale ty decydujesz.